Gramy se w Piggy Intercity, czy coś tam. I zostawcie łapkę w górę.
Tak.
I ze mną dzisiaj jest Kamil.
Hello?
I pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję.
I dzisiaj, jeżeli się... Dziś, uwaga, dzisiaj jeżeli mnie się nie posłuchasz, wtedy do ciebie strzelę.
Mhm. Aha. Dobra.
Masz takie zadanie, będę ci oczywiście pomagał.
No.
No mi się będzie nudziło, jak ci nie pomogę. Mamy znaleźć auto i paliwo i przyjechać na przykład od więzienia przez forest do szpitala na przykład, jeżeli jest, albo do galerii.
Dobra. Dobra.
Ale przez każdą lokację.
Dobra. A wy zostawcie łapkę w górę za 3, 2, 1 i zapamiętacie jeszcze o subskrypcji. Okej. Jem sobie jeszcze butelkę z.
Dobra, to idziemy na początek sprawdzić tą miejscówkę, tak?
Okej. A w ogóle dzisiaj nasze zadanie jest znalezienie gazu i auta, tak?
Tak, właśnie. O, jedzenie.
Jak to? Ej. Dobra. I zapamiętajcie, jak zagracie w tą grę, to zapamiętajcie, żeby znaleźć jakieś jedzenie lub picie.
Ja sobie...
Bo tutaj właśnie macie to życie. To czerwone to pasek jedzenia. A to niebieskie to jest butla wody. <laughs> Butla wody.
To jest pasek jedzenie, picia. Ja mam mało picia. Muszę sobie zjeść. Ej, tutaj nic nie ma, oprócz karteczki.
They want let we bed. Dobra.
O, zaraz witam, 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 witam.
Idziemy. O, witam, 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 witam. I została pokonana. Tak, a nie. Dobra, idziemy do jakiegoś miasta.
Dobra, dobra, tutaj nic nie ma, więc idziemy do następnej miejscówki. Chodź.
Dobra, idziemy do City, tam jest najwięcej tych jedzeń i tych wszystkich.
Tak. Ja mam pomysł, żebyś ty eksplorował budynek, a ja bym poszedł do galerii.
Do galerii?
Tak, ja idę do galerii handlowej.
Ale idziesz do mala. Dobra, chodź ze mną.
Poczekaj, gdzie ty jesteś, bo ja cię zgubiłem.
Idę w stronę City. Ej, coś tam jest, coś różowego. Jakby auto się kręci.
Różowego?
Ile tu jest zainfekowanych gości?
Idę do nich, idę! Chodźcie się tutaj pobić!
Chyba cię widzę.
I chodźcie się tutaj pobić! No chodźcie, no chodźcie, no.
Chyba cię widzę, ale...
Widzisz tam tych zainfekowanych?
A zatrzymaj się! Franek, zatrzymaj się!
O mój Boże! Widzisz taką armię?
A możesz się na chwilę zatrzymać?
O mój Boże! A, pomocy! Pomocy! Mam mało życia! Mam mało życia!
Franek,
Pomocy!
wejdź do budynku, wejdź do budynku. Do jakiegokolwiek.
O.
I tam się ukryj. I powiedz mi, do jakiego weszłeś.
Dobra, okej, już ludzie mi pomogli. <laughs> Ludzie mi pomogli. Artur i Willow.
Aha.
Lecimy! Lecimy! A masz! Tylko, że to nie byłem ja.
Ej, a wiesz, że tutaj przy wejściu jest taki chudziutki budynek? Nie, zostaw mi wszystko, co tutaj jest. Ktoś już coś stąd wziął. Proszę, żeby to nie było jedzonko. Dobra. Tutaj w tej kuchni.
Dobra, chyba w tym odcinku, widzowie, nie znajdziemy jakiegoś auta lub gazu.
No, chyba nie.
Chyba nie.
Tu nie ma już, tu nie ma nic chyba do...
No to już wiecie, widzowie, jak się to zaprezentuje.
O nie, nie przejdę tam.
Nie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, a ja się z wami żegnam i pa.